Wiedza Ojca Pio, tom drugi. System Miłości. Autor Wiesław Matuch. Nawrócenie świadomości do miłości to proces długofalowy. Mądrość spływa po kropelce i w długim czasie. Nie wszystko od razu. Najpierw beciki, potem podstawówka, następnie matura. Najpierw dodawanie i odejmowanie, potem potęgowanie. Słowa Ojca Pio. Najpierw oczyszczenie, potem oświecenie, na końcu zjednoczenie. Takie są prawa natury kosmicznej, tej opanowanej przez przeciwników prawdy i Boga. Żeby się oczyścić, trzeba się nieźle nakombinować. Nikt w brudnym ubraniu do nieba nie wejdzie. Kto się nie przegląda w lustrze, nie wie, że jest brudny. Codzienna refleksja nad sobą jest tym zwierciadłem, w którym dusza może zobaczyć swój stan. Ale nie jest to takie proste, bo można się oszukiwać. Bez modlitwy i pokory po pewnym czasie czuje się wielki smród. Szczególnie kiedy świadomość nie panuje nad impulsami, jest niecierpliwa. Bezpodstawnie sądzi innych. Jest szarpana falami wzburzonego ośrodka uczuć, którym na imię niespokojny umysł i szalejące ekscytacje. Taka dusza jest przypruszona kurzem, jeszcze nie jest piękna. W przypadku, gdy dusza zapragnęłaby, aby zachodziły prawdziwe zmiany w sposobie jej myślenia i postępowania, konieczne jest konsultowanie swoich poglądów, przekonań i doświadczeń z nauką o poszukiwaniu utraconego kiedyś Boga. Wiedza czerpana z myślącego i otwartego serca, a nie tylko z narzuconej tradycji i przekonań, służy zrywaniu zasłon niewiedzy i nieporozumień. Taka wiedza, czyli mądrość, jest bardzo pożądana. Należy wykorzystać jej moc oraz siłę dla osiągnięcia trwałego dobra człowieka i świata. Bóg zachęca wszystkich aniołów i wszystkie wymyślone przez nich religie, wymyślone technologie, wymyślony ateizm do otwartości i miłości. Przecież wiadomo, że Bóg jest poza tym wszystkim i tam mamy Go szukać. Kilka drogowskazów już jest. Kościół również może nim być, ale nie taki jak obecnie.
Wiedza Ojca Pio, tom drugi. System Miłości. Autor Wiesław Matuch.